dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Jesteśmy na stacji paliw w Ołpinach. W końcu nam otworzono, do długo to trwało, bo miała być otwarta przed świętami Bożego Narodzenia w ubiegłym roku, no ale duże było opóźnienie, jak widać. Przeszkadzali urzędnicy jak mogli, no ale w końcu udało się otworzyć. Stacja jest Step Oil, stacja paliw. Godziny otwarcia poniedziałek, sobota od godziny szóstej rano do dwudziestej drugiej, a w niedzielę od dziesiątej do dwudziestej. No i tutaj tak jak widać, tutaj ma tylko dwa stanowiska, ale jest też i na gaz oraz tutaj jest i odkurzacz, jak tam widzę, oraz można ciśnienie y, sobie zmierzyć i ustawić w oponach. Y, tutaj myjnia tam widzę się y, przygotowuje, kasa jest, no i najważniejsze jest tam toaleta y, dla y, klientów, także jest to w końcu jedyna w naszej okolicy taka profesjonalna stacja, bo w Szerzynach to tak dobrze nie ma. Także mam nadzieję, no niestety ceny są zbyt wy-, wysokie, no ale to <laughs> nie tylko tutaj, tylko w całej Polsce to jest jeden <laughs> wielki skandal, żeby litr benzyny czy oleju napędowego, ile tutaj? dziewięćdziesiąt osiem kosztuje pięć trzydzieści sześć, dziewięćdziesiąt pięć pięć siedemnaście, a jeszcze jest tam cena pięć zero sześć. No najtańszy jest gaz L P G dwa czterdzieści osiem. Także to należy się cieszyć. Wreszcie jakaś pod-, dobra rzecz tutaj powstała. Ale to <laughs> dzięki tylko wysiłkowi pewnie prywatnej osobie, bo tak jak mówię, urzędnicy to pewnie mu tylko przeszkadzali. Dlatego opóźnienie, bo tutaj już to dawno powinno stać.